Czarnobyla, też mi odechciewa grać w gry. Ale Wiedźmin 2, recenzja. Wiedźmin 2 jest to kolejna część Wiedźmina. Jest to gra w średniowieczu, jesteśmy takim wojownikiem, co mieczami zabija. No, potwory i takie różne. Weź. No i włączamy grę. Na początku są takie głupie filmiki, co przyspieszamy. Jak tutaj podjedziemy pod te wiatraki, to one latają nad ziemią. To jest dziwne. Nie wiem czemu tak. Ale fajnie wyglądają, takie dorobione coś do San Andreas. A nie takie zostawione stare. Co fajne. Czekajcie, bo to wszystko widzi, co my robimy. Każde ruchy. <clears throat> Dobra, i teraz schowajmy się tu w kącie, aż oni sobie przejdą. Ciekawe, co tu jest. Ło, jak dużo żołnierzów! Fajne jest to, że widać tak z oczów, bo można bardzo tak się wczuć w tą grę. Głupie to jest, a ile to w ogóle oni tam... Taki długi był to. Ale dobre, co to w ogóle za rozwałka jest? Co? Ło, jeny! Co tu się dzieje w ogóle? Wszystko się rozwala. Poczekajcie chwilę. No już jestem. Szukałem kody do gry, były chyba z dwa kody. To w ogóle, ale był tam napisany taki trik, jak zebrać jakąś fajną zbroję. Mamy tutaj wejść po drabince na ten strych. I czekajcie, zobaczę co dalej. Tu powinna być jakaś... Ma być jakaś skrzynka, w której będzie zbroja właśnie, jakaś dobra zbroja. Wtedy może będziemy mogli ich zabić tutaj.
Dobra, wilk, ślij go. Byle nie wchodził nam w drogę. Bez odbioru.
Nie mogę coś dzisiaj. No, aj. A, to skrzynka i właśnie otwieramy ją. I się zdziwiłem. A jak tą grafikę w grze zobaczyłem pierwszy raz, to się w ogóle załamałem. Grafika załamywała na te czasy, bo to było coś takiego nowego. Nigdy nie było nawet 3D czy coś. No i co sobie kupujemy od babki śluzgu moja. Przyspieszymy. A tu tego małpiszona mamy zaczarować i widzicie, pojawia się schodek. Grafika. Grafika jest jak na te czasy, to jest nawet dobra, mroczna. Już widzicie, może nawet lepsza niż w GTA jak na te czasy, a to stara gra jest. Jakieś kartki. O, ledwo, ledwo doleciały.
No i się obniżyły schodki, szybko. Szybko po tych schodkach, no. Nie. Ech. Tutaj? Mamy tu tą właśnie trampolinę i... Tylko że nie mam tego czaru. No i co ja mam zrobić? No i co? To już się czas zaraz kończy, to... Nie chce mi się. Tam są te jeszcze gluciory takie. No już jestem. Musiałam coś zrobić. I teraz już nie zapisałem. On się tak patrzy bokiem głupio. Dobra. A! Jeny, co za gościu! Skąd on się tu wziął? On mnie teraz będzie gonił? Odejdź stąd! No i co? Gapi się w ścianę! Co teraz zrobić? Jeszcze ten drugi. Dobra, no nie wiem. Dobra, idę, idę. I co? <laughs> Nic! <laughs> Nie no, super żołnierze! Dobra, koniec. No, ja się z wami żegnam już. Serwus. Co chcesz? No ale skąd mam wiedzieć? Nic nie jest powiedziane w tej grze. Idź teraz. Szranki to ja dobry jestem, ale to nie można myszką, to jest trochę utrudnione.
A tutaj w prawo teraz. To jakieś uliczki fajne, małe. O, tu, a, prawie się spadłem.
A, no jeszcze raz. Fajnie, że gra mi się zapisała, a nie zapisywałem, to jest fajne.
Ha! Kruci! No, jak mi babo pomagasz? Właśnie sobie przypomniałem, że przecież w tej grze mamy pistolet. To go zaszczelę. Idę go zaszczelić. Weźmy może jakąś inną broń. Co, jak to się nazywa? Co tu pisze? Ale nazwa dziwna. Co tu w ogóle tu biega? Jakaś małpa. Małpiszon. On... Co? Zostaw. Dobra, poszedł sobie. Tego zielonego traci nam się żyćka, bo to są gazy. Trujące gazy. Fajna ta piłka od kosza. Muzyka słaba jest w grze. Ale jest zabawa. Jeśli się nie chce jej wyłączać, to niech leci. Co jest... No i dobra, to będziemy kończyć. Co? Co? A to będziemy kończyć już recenzję. Postal to jest gra fajna. Gra, bardzo fajna gra, ale głupsza od dwójki. I mniejsza wolność świata i ja się, że... Jak? Kubus 1-1 zrobił odwróconą literkę Ty. No, mało pracy, no mogę się coś bardziej postarać. To już wiedziałem, o co chodzi. To zrobił Wuriak. Hemp. Patrzcie. Dobra. No i tu mam takie ubranko. Nie wiem, czego to jest ubranko, tych łysiaków w ogóle. Taka piżama. O. Taki pomarańczowy i takie sandały też ma. No i teraz biegniemy sobie za ten. Dobra. No i znowu chrupacz już. No, nie żyje. Ale... A, dobra. <laughs> A, no, to nie. Dobra. I tu mamy... O, już. Przepraszam. Dobra.
Dobra. O, jest, to jest kluczyk. Dobra. I on chyba będzie właśnie do tych tajnych drzwiczek, co możecie o nich nawet... Dobra. O. To jeszcze łysiak. Ju. No. Dobra. Jest tu, dobra. Jest. Jeszcze ktoś? Na górze! Co za dzbany! Czekajcie chwilę, bo... Dobra. No nie da się strzelić! No ładnie! O! Jest! Wszyscy już załatwieni? Jest tu. Ale oni wszyscy na mnie czekają. To jest taka cała armia. <clears throat> Nie wiem, z czego na przykład zrobić następny serial, jakbym miał robić. Czy z Beyond Good Evil, czy nie wiem. No nie wiem, na razie jeszcze... Znaczy, no musi mi się fajnie grać w tą grę i się dobrze, żeby wam oglądało. Nie wiem, coś wymyślimy. Hardelby. Jest tu kto? Nikt się tu nie czai? Wszystkich pozabijałem chyba już. Głupia jest walka, no ale... No. Ale fajne akrobacje robi Wiedźmin. Jest bardziej wysportowany niż w Wiedźminie. Nie no, walka jest nudna, no. Może wam się nie spodobać. W jedynce była o wiele lepiej zrobiona. Cicho. No i może była mniej filmowa, ale można było fajnie się powalczyć, a nie tu jakieś takie nawalanie. Nie podoba mi się, nie podoba mi się. Ło, ale wyszczelił. Co? Więcej wojowników! Dobra.
Zabić Wiedźmina!
Mamy taki kamień na sznurku. Nie możemy w niego wejść, bo nas zabije.
Szrek, to ty? Weź się przestań wygłupiać.
No. Akurat. A to jeszcze raz. Już nie chce mi się ich nawet zabijać. Tylko pobiegnę tako. O, możemy zauważyć tego kota, jak on zagląda. Tak za drzew.
Nie lubię natury. Natura i ja.
No jest powolny, ale na pociąg. Robimy pojedynek. Pociąg i pociąg. Zobaczymy, który... Czekajcie. O! Jedzie! No! A, mocny! Jestem na dach. Nie! Ej! <laughs> Patrzcie! Jaki ryjec! Patrz, czekajcie, pokażę wam, jak on się zatrzyma. Patrzcie. <laughs> Jeszcze rusza tym ryjem.
You must hurry. Helga's team has.
Broni się słabe. Są... Jest granaty! Są granaty! Dalej żyje. Co to? A, to ta
I co teraz? Leży, bo co ma robić? Przecież nie pójdzie, nie? Ale strzelać mogę. Masz. A, wsiadła.
Back in the saddle, old man. Ignore them.
Kruci, ale to jest takie utrudnienie duże.
Get
Nie może nie chodzić. Nie, co ja bym zrobił, jakbym nie mógł chodzić. Nigdy się nie zastanawiałem nad tym.
up we go.
Nie wiem. No to jakaś baba w ogóle z niebieskich włosach. Jedzenie jakie. Co? Szek? Czemu? Grafika bajkowa. To jest taki fajny typ gier. Nie wiedziałam, że jeszcze takie robione są, ale najlepszą grą z tego typu jest gra Króliczki, którą kiedyś tam pokazywałem. I jest to growa nowość, a może się na początku komuś zdawać, że to jest growa starość, ale to wam powiem. Mamy taką straszny ryjec Hitmana z tej gry. W tej części jest najstraszniejszy ryjec, nie wiem. I tu mamy... Czekać, bo to... Mamy... Trzeba takiego czerwonego Chińczyka zabić. Się przebrać za niego. Trzeba go zabić i szybko do tego kanału wsadzić. Przebrać się za niego. I... Dawno nie czytałem. Jakie to jest trudne, nic nie rozumiem. I wychodzimy i to o to chodzi w tej misji. A czy nie o to chodziło, żeby tak to skaszanić, ale... Wracamy, może akurat. No nieudane jest to.
No robię do końca, już nie poddaję się, ale to nie jest udane. To nie. Muskularny jest mocno i robimy dalej. No i spodnie. Ma jakieś takie szmaty.
Przepraszam, że słaba jakość, ale telefonem nagrywam akurat. I narysuję sobie teraz świnię z Beyond Good Evil. O, to taka głowa jakaś. Oczki. Weź! Jeszcze raz, bo tu kolega. Głowa. Jakieś takie uszki, jak świnia. Oczy. Taki świni nos. I taki uśmieszek, bo to... Nie pamiętam, czy włoski miała, ale zróbmy włoski. Włoski. No, takie śmieszne. Jakaś koszulkę zróbmy. Nie pamiętam za bardzo, jak one ubranie miała. Gruba była świnia. Jak świnia. Tu miała takie kopyta. No. I teraz spodnie jakieś i kopyta. Jest świnia. No, następne coś rysujmy. Trzymaj mi to. Idź po kartki. O, mamy kartki, pełny zapas. Możemy rysować dalej.
Tutaj?
Aha.
Winda. Aha, dobra. Jest piwnica. Tam będzie ten gruby gracz, co siedział. A to łatwa mi. Zostaw to! No. Gdzie teraz mamy iść?
Tu musisz rozwalić to. Ale...
Strażaki tam szły.
Zapisz.
Co?
Zapisz, najpierw zapisz.
Dobra. Aha, i to się rozwalało. A po co to? A sikierę potrzebuję do budki.
Kasznysej.
Aj, no bo ja próbuję schować sikierę, to on jej nie umie schować. No weź to! Dobra.
Cicho, cicho bądź.
Szybciej to kręć.
Zaraz to otworzy. Może to jest trudny zamek czy coś. Dobra, i teraz zapis. Dobra.
Ale uważaj!
To też wyciągamy Co?
Nie po chrupsach!
Patrzy.
On tu porozrzuca specjalnie chrupsy.
Ale... Aha, już dobra, wiem, dobra. Nie wolno deptać po tych żipsach, bo on słyszy wtedy chrupanie. Dobra, i wyciągamy skakankę. Skakankę czy buteleczkę?
Skakankę.
No to skakankę wyciągamy i go zabijamy.
To musicie mieć mak. Ja mam akurat taki owy, możecie mieć.
Można jakiś inny.
Cicho. Może być no i jeszcze może jakieś różne inne rzeczy, ale to potem wyjdzie już, jak będziemy to robić.
Tak?
Jak ktoś zapyta mnie, ile tej wody nalać, to ja mówię, że dużo, bo lepiej mieć za dużo niż mieć za mało i potem brakuje. To lepiej, dobra. Już mam dużo i mam, no i dobra, i teraz ją trzeba ugotować i co? No dobra, mi akurat tutaj nic nie działa. Wczoraj jeszcze działał, nie wiem czemu. Robię w mikroweli, wodę gotuję, ale dobra, to się potem, dobra, to potem to się zrobi, że...
To? Nasz nagrywanie. Koty po młotych mordach.
Teraz, dobra, teraz jak się już woda wam robi, to możecie akurat w tym czasie zacząć kroić chleb na takie plajdry płaskie. Tak jakbyście robili sobie kanapki do szkoły. Weź to pokaż jakaś...
No.
Jedna.
Słabo w ogóle.
Jedna, jeszcze zrobimy tak. Jeszcze dwie.
Woda.
O. Dobra, cicho. Woda się zrobiła. Zaraz wam pokażę, co dalej. Nie zostawię was tak z tym, ale najpierw... Uważajcie, właśnie jak będziecie to robić, uważajcie na siebie i na inny.
No.
Cicho, bo i na inny. Dobra.
Już wygrałem! Puchar jakiś. Ale... Wygrałem? Ale... Co jest? Czemu? A, jest na pierwszym miejscu mój murzyn. Ha! Wygrałem! Mistrzostwo! Olimpia wygrana! Murzyn, sam jeden murzyn, wszystkie dyscypliny sportowe. No ja już się będę żegnał z wami. Super! Puchary. Ja się z wami żegnam. Serwus.
Ale tańczą.
No i nie, teraz wam więcej nic nie powiem, bo teraz nie mogę. To Serwus. Serwus.